Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na haul zakupowy ze sklepu Nakd. Mam tutaj 5 ubrań i za chwilę Wam je wszystkie pokażę. Tak tutaj jak siedzę, a później na sobie. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to bardzo mi miło, że wpadliście i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. No i co, zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą sobie zamówiłam, to w ogóle taka była dziwna sytuacja, dlatego że kiedy ją otworzyłam, wyjęłam z worka, to stwierdziłam, że nie, wygląda jak worek. W sumie właśnie wyjęłam z worka i stwierdziłam, że wygląda jak worek. I że nie, że to nie jest sukienka dla mnie, że ja będę w niej źle wyglądała, że będzie dla mnie za długa. I wtedy przymierzyłam ją i pokochałam. Pokochałam po prostu od razu, słuchajcie. Ona jest tak wygodna, jakoś tak fajnie ją się nosi, mimo że rzeczywiście jest długa i to nie jest do końca fason i krój, który jakoś tam podkreśla moją sylwetkę i nie do końca jest stworzona totalnie dla mnie, no to ja ją naprawdę bardzo lubię. Mam ją w rozmiarze 36, czyli S. I zobaczcie, to jest taka zwykła, czarna sukienka, która troszkę może przypominać koszulę nocną ze względu na ten krój i tutaj te koronki. Ona mi sięga chyba tak troszkę za kolana. Mamy 60 i tutaj jest wykończona też koronką. Jest bardzo fajna, bardzo wygodna. Super się ją nosi. Zobaczycie, jak na mnie wygląda i koniecznie dajcie znać, co o niej sądzicie. Kolejna rzecz, słuchajcie. To jest, o, mam to na lewą stronę wywrócone. Już Wam pokazuję. To jest rozmiar, zdaje się, że też tak, to jest S-ka. I słuchajcie, to jest taka przezroczysta bluzeczka. Ja już ją przymierzyłam i wygląda fajnie, za chwilę zobaczycie. Trochę się bałam, że będzie wyglądała za bardzo wulgarnie, no bo jest cała przezroczysta, ale zobaczycie, jak wygląda i ocencie sami. Mi się wydaje, że na imprezę nadaje się jak znalazł. Były też te bluzeczki chyba w dwóch innych krojach, ale nie pamiętam dokładnie, jak wyglądały. Jedna chyba była bez rękawków. Wiecie co, nie chcę wymyślać, bo nie jestem pewna. W każdym razie mi się najbardziej spodobała ta ze względu, że ma tutaj ten taki mały półgolf. I fajnie to wygląda, wiecie, bo zakładamy pod spód czarny stanik. Ona niby tak, wiecie, prześwituje, ale jednak jest ten golf i to daje jakąś taką równowagę. No mi to się bardzo podoba. Wy zobaczycie i ocenicie sami. Kolejna rzecz to spódnica, która tak spodobała mi się na modelce. Słuchajcie, w ogóle ona tak podkreśla kształty, talię, podkreśla pupę. Ona wygląda tutaj bardzo niepozornie, ale zobaczcie sobie na stronie, jaka jest fajna. Co prawda myślałam, że będzie z trochę grubszego materiału. Ten materiał nie jest aż tak gruby, jak myślałam, ale to naprawdę w niczym nie przeszkadza Ona jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. I wiecie co? Powiem Wam, że to jest chyba moje najlepsze zamówienie ze sklepu Nakd. Ja ogólnie ten sklep bardzo lubię, ale czasami zdarzało się, że zamówiłam coś, co było nie do końca dobrej jakości albo nie trafiłam z rozmiarem, a to zamówienie, wow, pierwsze takie naprawdę, z którego jestem w 100% zadowolona. I dopóki pamiętam, tutaj gdzieś pojawi się kod, ja go w tym momencie nie pamiętam, ale on da Wam bodajże 15% zniżki, tutaj będzie gdzieś wszystko napisane, także jeżeli chcecie coś zamówić z Nakd, to koniecznie użyjcie tego kodu, nie kupujcie w normalnej cenie. Kolejna rzecz to sweterek. To jest sweterek w takim kolorze, no, pomarańczowo-rudym i myślę, że będzie idealny na jesień. Może uda mi się zrobić jakąś fajną sesję, zdjęcie, wiecie, gdzieś na tle takich już liści, bo patrzyłam dzisiaj i liście jeszcze są nadal zielone, także no do tej jesieni złotej polskiej jeszcze troszkę czasu mamy. I no marzy mi się takie fajne zdjęcie na tle tych rudych, zżółkniętych liści. Myślę, że będzie to wyglądać bardzo fajnie. No i zobaczymy. Ja mam rozmiar XS, wzięłam XS, chciałam wziąć S ogólnie, ale nie było S, te rozmiary były wykupione w tym kolorze. I wzięłam XS i nie żałuję, bo on wypada taki dosyć oversize'owy i nawet te rękawy są takie dosyć długie, więc weźcie sobie rozmiar mniejszy raczej. A no i już ostatnia rzecz, słuchajcie, no jakoś tak szybko mi to poszło. To jest sukienka. Ona była dostępna chyba w trzech kolorach i ja się zastanawiałam, jaki kolor wybrać. I wybrałam ten kremowy. To jest taki bardzo jasny krem, powiedziałabym, że wręcz wanilia i naprawdę świetnie podkreśla kolor skóry. Zobaczycie, jak wygląda na mnie i oczywiście ocenicie sami, ale mi się wydaje, że można tą sukienkę nosić też jako płaszczyk i pokażę ją właśnie też, jak zakładam ją jako taki płaszczyk. Także co, no już nie ma co gadać. Aha, jeszcze rozmiar, to jest rozmiar 36, nie ma już co gadać więcej o tych ciuchach, zobaczcie sami, jak one leżą na mnie i ocencie sami, dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie, w czym wyglądam dobrze, w czym wyglądam źle. Mi się te wszystkie rzeczy podobają, także wszystkie sobie zostawiam, ale zawsze chętnie posłucham Waszego zdania, także dajcie mi znać. No i przechodzimy do oglądania rzeczy na mnie. Słuchajcie, z góry przepraszam Was za światło. Widzę, że to nagranie nie jest już takiej dobrej jakości, ale jest już po prostu ciemno, a ja chciałabym dokończyć ten filmik jeszcze dzisiaj, no dlatego nagrywam.
To jest właśnie ta sukienka, o której Wam mówiłam, że na początku wydała mi się najgorszym z tych ubrań, a potem założyłam ją, zaczęłam nosić i po prostu uwielbiam ją. Ona ma taki fajny tutaj koronkowy dekolt. Tu też jest z koronki i wiecie co, ona jest po prostu tak wygodna, że ja się w niej czuję, jakbym nie miała nic ubrane. I mimo, że jest trochę długa, to uważam, że ze szpilkami wygląda naprawdę całkiem, całkiem. Dajcie znać, co o niej myślicie i czy lubicie w ogóle sukienki takiej długości. Mi się wydaje, że ona nawet mogłaby być odrobinkę mniejsza. Wtedy byłaby bardziej dopasowana. Może wyglądałaby fajnie, ale mogłaby być też za ciasna w biuście. Także ją zostawiam na 100%. Tutaj mam tą przezroczystą bluzkę ze spódnicą i słuchajcie, no zobaczcie. No mi się bardzo podoba. Wiecie, ona jest cała przezroczysta, tak? Calutka. Ale dzięki temu, że ma tutaj ten taki mały golfik, tą stójkę i te rękawki, to wydaje mi się, że nie wygląda wcale tak wulgarnie i na imprezę nadaje się idealnie. Dajcie mi znać, co o niej myślicie. A spódnica, no spódnica jest totalnym sztosem i wiedziałam, że <laughs> będzie totalnym sztosem, jak tylko zobaczyłam ją na stronie. Bałam się tylko, że będzie mi może za mała albo za duża, ale nie jest idealna. O, widzę, że mam ją troszkę tutaj krzywo założoną. No, ona jest naprawdę świetna i genialnie podkreśla figurę. Fajnie podkreśla pupę, także jest naprawdę super. I te dwie rzeczy też na pewno zostawiam i myślę, że będę je nosić razem, ale tą spódnicę będę nosić też z tym sweterkiem rudym i już Wam pokazuję, jak to razem wygląda. Myślę, że fajnie pasuje. W ogóle nie myślałam, że będzie mi dobrze w takim kolorze, takim pomarańczowo-rudym, ale do tych ciemnych włosów fajnie pasuje, dobrze to wygląda. Nie wiem, no bardzo mi się podoba to połączenie i mam zamiar nosić tą stylizację, tą spódnicę razem z tym sweterkiem do długich, czarnych kozaków za kolano na jesień. Słuchajcie, będzie sztos totalny naprawdę. I myślę, że takie zdjęcie pojawi się na moim Instagramie. Tutaj gdzieś Wam zostawiam namiary na mój Instagram, więc jeżeli będziecie chciały sobie zobaczyć, to zerknijcie. Ja to zdjęcie zrobię i na pewno będzie i myślę, że będzie fajnie. Naprawdę bardzo mi się podoba to połączenie. No i został jeszcze ten płaszczyk, nie, sukienka, która myślę, że sprawdzi się również jako płaszczyk. No słuchajcie, ja myślę, że będę nosić <laughs> często tą sukienkę naprawdę jako płaszczyk teraz jesienią. Bardzo mi się podoba. Być może to przez ten pasek właśnie mi się tak skojarzyło z płaszczem, ale wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Trochę żałuję, że nie ma tutaj kieszeni. Wtedy to już w ogóle byłby taki płaszczyk. I powiem Wam, że ten kolor jest śliczny. On bardzo fajnie, nie wiem jak będziecie to widzieli w tym świetle, bo już jest beznadziejne, ale on bardzo fajnie podkreśla właśnie koloryt skóry. Świetnie wygląda.
Ja ją sobie jeszcze za chwilkę zdejmę to, co mam pod spodem i założę ją jako sukienkę, żebyście mogły zobaczyć. A i w ogóle do takiej stylizacji, bo to nawet można by było sobie ubrać na imprezę, wiecie? Tutaj ten czarny komplet i ten płaszczyk. I ja bym do tego założyła takie mega, mega wysokie, nudziakowe szpilki i to by wyglądało po prostu genialnie. I zobaczcie, tak wygląda jako sukienka. I też mi się podoba. Naprawdę to zamówienie to jest totalny sztos. Wybrałam same fajne rzeczy, jest. <laughs> Wszystko zostawiam, wszystko mi się podoba. Tutaj musiałam zapiąć ten pasek na ostatnią dziurkę. I tutaj jeszcze dość spory kawałek go wystaje, więc będę go sobie musiała jakoś gdzieś tam włożyć z tyłu. Ale fajnie, naprawdę bardzo mi się podoba. I ten kolor, i krój. Materiał w ogóle jest świetny jakościowo, czego pewnie niestety na filmiku nie widzicie. Może pokażę Wam o tak z bliska. Wykonanie ekstra. No, jestem po prostu mega, mega, mega zadowolona. A no, tylko że powiem Wam, że bardzo się gniecie. To jest jeden minus. Ale wiecie, żeby dobrze wyglądać, czasami się trzeba poświęcić, trochę pocierpieć albo popracować, tak? <laughs> Wiemy, jak to jest. Także no ja jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia i super. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, żebym pokazywała Wam więcej ubrań, jak wyglądają na mnie i coś Wam o nich opowiadała, kręciła takie filmiki właśnie typu mierzymy, to dajcie mi o tym znać w komentarzach. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie mi łapkę w górę, żebym wiedziała, że się podobał, żeby kręcić więcej podobnych filmików o takiej tematyce modowej. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku za kilka dni. Pa, pa!